Hejka wszystkim, to druga część tego farbowania włosów. A ta pierwsza część była krótka, bo ja wam opowiadałam, że ten, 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 wiecie, słyszeli, słyszeliście to, więc to jest druga część. Umyłam już włosy, a jeszcze nie farbowałam. Yy, yy, mama mi specjalnie dała yy, tą koszulkę, bo to, bo to jest nieważne już. I, i się nie mogę doczekać farbowania włosów. I jak, i jak, no, jak chcecie, żebym nagrywała y, y, filmiki z mamą, no to napiszcie w komentarzu. To ja wam dla was nagram. Co? Też będziesz kiedyś youtuberką. Ja oczywiście też. Moje największe marzenie jest, żeby być influencerką.
O Boże.
Co? To jest mój zawód.
<laughs>
Lubicie moją mamę, to dajcie lajka.
Skąd mają?
No to jest moja mama Marzena, która mi teraz czesze włosy. No, a wy każdy mnie znacie, bo ja nagrywam dwóch kąt, yy, Fanka Kuromi i drugie wiecie, taty. Teraz moja mama czesze włosy i zaraz będziemy farbować na niebiesko. Mm, ten, no na nie, no będę, na, będę miała włosy pofarbowane na niebiesko, końcówki. Tak sobie zażyczyłam. Czekamy, bo mama coś przyszła, y, coś poszła gdzieś tam. Stopuję. Już wyciągam miskę! Żeby tutaj dać ogólnie farbę. Już mama przyszła. Już mama przyszła chyba.
Pokazałaś to?
I no, patrzcie. Ja na taki kolor farbuję, a mój dziadek powiedział, że to jest ten srebrny. I patrzcie, ja mam taki kolor włosów i będę miała taki kolor. Trochę ciemniejszy. Mhm. I mam, mamy takie coś.
Balsam.
Balsam do włosów. I a to mama będzie mi tak zrobiła. To są rękawiczki. Patrzcie, jaki to piękny kolor. Mama to właśnie dusza.